Piąty dzień w oktawie Bożego Narodzenia. Dzisiejsze pierwsze czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła zwraca uwagę na dwie sprawy. Jeśli chodzi o Pana Boga, nie możesz powiedzieć, że Go znasz, jeżeli nie spełniasz Jego przykazań. Znać po grecku ma w sobie ten odcień, który miał w języku hebrajskim słowo jada, czasownik jada. Znać znaczy być w głębokiej relacji, być w bliskiej relacji. Znać kogoś bardzo blisko znaczy być bardzo zażyłym. I nie możesz być bardzo zażyłym z Panem Bogiem, jak ty o Nim tylko mówisz, ale nie spełniasz tego, co On chce, nie spełniasz Jego przykazań. Znajomość Boga nabywa się poprzez życie tak, jak Pan Bóg chce, poprzez życie Jego przykładem, poprzez życie tak, jak Jezus żył. Oczywiście, że jest łatwiej, tak jak księżom, łatwiej jest gadać, ale to, że my gadamy o Panu Bogu, to, że rodzice nieraz mówią dzieciom, co trzeba zrobić, to wcale nie znaczy, że oni znają, co to jest uczciwość, że znają, co to jest miłość, że znają, co to jest prawda. Musimy żyć tym, co głosi Jezus, starać się wprowadzać w życie, wtedy będziemy Go poznawać. A druga prawda z pierwszego czytania to jest bliźni. No bliźniego nie można powiedzieć, że się chodzi, że, że się żyje w światłości, to znaczy nie można powiedzieć, że się jest chrześcijaninem, jeżeli się bliźniego nie kocha. Kochać, po prostu kochać. I mocne słowa święty Jan pisze, że jeśli ktoś nienawidzi swego brata, no to nie może chodzić w światłości, ten jest zabójcą. Nie może tak być. Więc tu jest pytanie, czy ja kogoś nie nienawidzę, czy nie ma osób, które, do których naprawdę mam bardzo złe, złe nastawienie i tym osobom szkodzę. Bardzo często my mówimy, a bo, bo, bo mam rację, bo on zawinił. No ale to jest myślenie niechrześcijańskie, to jest myślenie takie bardzo prymitywne, ludzkie, że, że należy mu się nienawiść. Nie, nie należy mu się nienawiść, a przede wszystkim nam nie należy się nienawiść, bo się źle żyje z nienawiścią. Całkiem inaczej się żyje, jeżeli w nas jest miłość i całkiem inaczej się żyje, jeżeli w nas jest pragnienie i spełnianie Bożych przykazań. Psalm mówi o tym, żeby śpiewać Panu pieśń nową i żeby rozgłaszać Jego cuda pośród wszystkich narodów. I tak sobie myślę, że, że to słowo pośród wszystkich narodów i pośród wszystkich ludów to jest dobre słowo na czas świąteczny, na czas życzeń, kiedy znamy może kogoś z zagranicy, mamy osoby znajome, które pochodzą z innych krajów, a może z innych kultur, żeby powiedzieć im, powiedzieć im o Bogu, powiedzieć o Jezusie, powiedzieć, co my takiego właściwie świętujemy, nie wstydzić się. My nieraz wstydzimy się tak, jakbyśmy mieli jakiegoś ojca, matkę, dziadka, babcię, siostrę, brata, jakiegoś mega niepełnosprawnego, a nawet gdybyśmy mieli, to byśmy powiedzieli, tak, mam brata, on jest taki a taki. Czemu się wstydzić, że mam Jezusa? Czemu się wstydzić, że mam Maryję? Czemu się wstydzić, że jest Bóg w moim życiu? To jest nasza przecież duma. Nie mamy większej wartości skarbu niż wiara, żeby się przełamać i to rozgłaszanie pośród wszystkich narodów traktować jako, jako oczywiście nie zachęty do tego, żeby na każdym kroku mówić, o ja jestem chrześcijaninem, jak się nie nawrócisz, to, to pójdziesz do piekła. Ale żeby się nie wstydzić mówić o, o mszy świętej, o, o uczestnictwie w liturgii, o, o modlitwie, o tym, co, o tym, co jest dla nas, dla nas po prostu bardzo, bardzo ważne.
Ewangelia Łukasza opowiada o spotkaniu z Symeonem w świątyni, kiedy Jezus ma czterdzieści dni, rodzice go przynoszą, żeby oczyścić, żeby dokonało się oczyszczenie. Symeon bierze dzieciątko w ramiona i wypowiada te słowa: teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju. Ale czytamy w tym, tej Ewangelii: teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze swemu w pokoju. To znaczy pozwalasz czy pozwól? Dawniej czytaliśmy w lekcjonarzu pozwól, teraz mamy pozwalasz. I to jest właśnie cały ten problem z językiem greckim, że czasami forma trybu rozkazującego jest identyczna z formą trybu oznajmiającego. No więc można przetłumaczyć spokojnie pozwól odejść swemu słudze w pokoju, tak jak odmawiamy w brewiarzu, tak jak było wcześniej w lekcjonarzu, a można przetłumaczyć pozwalasz. Jeszcze lepszy numer mamy w Ewangelii, kiedy Pan Jezus przychodzi do, do w Ogrójcu i pyta uczniów, śpicie i odpoczywacie? Może tam być pytanie, śpicie i odpoczywacie, czy oto nadchodzi mój zdrajca, wstańcie, oto nadchodzi mój zdrajca. Może być tam sformułowanie, śpicie i odpoczywacie, bez pytania, bo w języku greckim no nie było pytań, nie było znaków interpunkcyjnych, czyli może to też znaczyć, śpicie i odpoczywacie. Okej, widzę, że śpicie, że odpoczywacie, a tutaj mój zdrajca nadchodzi. Ale może być to tryb rozkazujący, śpijcie i odpoczywajcie. Wy śpijcie, wy sobie śpijcie, odpoczywajcie, a, a, a wszystko się i tak zrobi, tak jak ma się zrobić, bo, bo zdrajca już przychodzi i moja godzina się wypełni. Nawet jedną książkę taką do rozmyślania przeglądałem, gdzie właśnie tak to zinterpretowano, że Pan Jezus zachęca uczniów do tego, żeby spali, żeby odpoczęli, wystarczy, że On się w Ogrójcu sam modli. Mówię o tym, żebyśmy się nie dziwili, żebyśmy nie narzekali, żebyśmy nie myśleli czasami, że jest jakiś błąd w tłumaczeniach. Nie, czasami po prostu jest możliwość takiego czy takiego przetłumaczenia. Język nam pozwala na w taki czy inny sposób i no jakoś trzeba uszanować po prostu, że tłumacz wybrał taką, a nie inną opcję. Może nas ona denerwować, możemy nie być do niej przyzwyczajeni, możemy tak sobie myśleć, nie no fajnie było, jak Symon mówił, pozwól odejść. Jakoś tak godził się już teraz, już widział Jezusa, to już może po prostu odejść z tego świata, no bo Duch Święty mu obiecał, że nie, nie umrze, dopóki go nie zobaczy, więc wydawało się to jakoś logiczne. Teraz przetłumaczył, pozwalasz odejść, no więc to też w sumie dużo nie zmienia, może czasami denerwuje, ale może przede wszystkim uczy nas, że, że musimy być otwarci na różnorodność, że tam, gdzie nie ma błędów, a tam, gdzie jest zwykła różnorodność, czy to w tłumaczeniu, czy to w szopkach, czy w pieśniach, to naprawdę nie trzeba się buntować, ale ucieszyć się z tego bogactwa, które po prostu jest. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.